Ja mam, słuchajcie, lody z mleka owczego, także bez laktozy i idziemy na Grześka.
Tam. Żartujesz sobie.
Nie.
Ale tak szybko go podeszłaś?
Tak, po prostu podeszłam, zrywam ją.
Mm.
Taka duża, piękna.
Czekaj. O wow.
Zdjęcie poproszę.
Czekaj.
A co wy tu robicie w tym kółeczku gospodyń wiejskich?
Tak. Na, nadziewamy.
Nadziewamy na...
Ja, kochanie, zapisałem się na kurs nadziewania.
Nadziewam.
Co najpierw powiedzcie mi, proszę. Od czego zacząć?
Ja robię, oni robią jakoś, mają system swój, a ja stwierdziłem, że będę inaczej i moje będą inne.
Tak, jest innowacyjny.
Tak.
Artystycznie.
U mnie jest mięsko po środku, u nich na początku.
Na kursie wylewania świec sojowych jakoś bardziej mi tłumaczono.
A tu jest ta, nasz cały, prawda, organizator szaszłykowy, który to wszystko przygotował.
Tak. Krajacz.
Jak również zrobił tą wspaniałą sałatkę Kolesław i sos yy, muszta- yy, ten, czosnkowy. Bez laktozy. Motherfuckers.
Zrobiłem teraz Oliwii ten.
Siema, chłopaki.
Ale sos jest naprawdę superowy.